Wyjątkowo się z wami witam. I od razu powiem tak, zacznijmy taką ciekawą, fajną grę z mojego dzieciństwa. No widzę tutaj takie nieładne paski po boku, więc to lekko poprawię. I tak nikt nie zauważy. O. Zresztą zauważy ktoś, że ruszyłem lekko. Dobra. No, mój kochany żabol w prawym dolnym rogu. Tutaj języki są normalnie. Okej, zresetuję postępy, choć nie chciałbym tego ze względu na trzy pewne rzeczy, ale zaczynamy. Tak, to jest jedna z tych legendarnych, zajebistych gier. Z gry.pl oczywiście, no. I oczywiście tu się nakurwia myszką. Mamy tutaj taką panią na dole, jak widać. I oto czym się mam zająć? Łączeniem reakcji. Tylko wpierw chcę zrobić te trzy rzeczy, kliknąć te trzy walone linki. No dawaj, bo kliknąłem. Super. Akurat dlaczego w te linki klikam? Bo to jest jakaś upośledzona wersja. No tyle, po prostu powiem tyle. To jest upośledzona wersja jakaś z Flashpointa oczywiście, bo nie mogli tego wziąć z gry.pl. Ani nic. No i teraz co? O, muszę się męczyć. I wiem, że ten żabol zasłania wszystko. Trzy reakcje pod rząd. Ustawię sobie teraz jakoś tak wygodnie tło, bo mi wszystko to klikanie w linki zepsuło, kurwa. No przepraszam, dobra. I tak, zacznijmy od jakiejś głupiej rzeczy, niewinnej. Go, piasek. No. Ogólnie mamy tutaj stworzyć wszystko, a akurat zapełnić tę fiolkę. 119 reakcji. Teoretycznie dużo to nie jest, w praktyce jest to od zajebania. No i co? Bawimy się. Musimy stworzyć cały świat. No. Dobra, jeszcze chyba nie było tego. Było to piasek jeszcze. I cegła. Jeszcze powietrze, ogień. I nie, zanim to... Uwaga. Ja już sobie przygotuję. I mamy niemalże... Tylko jedna rzecz by nam tu została do zrobienia z tej kategorii. I co teraz musimy zrobić? Coś takiego.
Okej, odkryjmy już pierwsze choroby, <laughs> jeszcze zanim organizmy powstały. Nie chciałem, to chciałem to. Z tym nic nie zrobię, z tego co kojarzę. Z tym już trochę więcej zrobię. Na przykład to. I z tym jeszcze więcej zrobię. Przykład, o, krewetka, mniam, mniam, mniamuśnia, uwielbiam krewetki, nie wiem jak wy. I bodajże piasek i mam krabiszona. Robiąc to mam rybkę. Z rybki mogę trochę więcej zrobić. Ale z tym poczekam, bo jeszcze wodorosty. Jak to się robi słońcem? No. Okej. Wodorosty robi się na... Tak. Używając mchu. Tworząc mech i tworząc paproć. No, paprotki. No, pierwotne organizmy drzew. No, może ktoś wiedział, może nie. Chciałem trawę zrobić. O. Dobra, ale trawa, która jest tu tłumaczona jako szkło, bo jest literówa pewnie. Bo glass, grass. Właśnie chodzi o ten inny język, że literówa pewnie była w angielskim. Dlatego to zostało przetłumaczone na szkło. A, właśnie, jeszcze babka będzie nam podpowiadała, jak nie wiemy. Ale że ja trochę wiem, to mam to tu gdzieś. Ktoś chyba przyjechał i to mi się już nie podoba. Okej. Fleciszor. A właśnie, bo mamy koło. Stwórzmy. Wiem, że salamandry to te, ale jeszcze możemy. Już widziałem tutaj o garnku, który jest przedostatnią formą chyba. I kobza. Dobra, z drzewa coś chciałem jeszcze zrobić? Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. A, no tak. Jeszcze dwa z drzewami. I ZW. Bo słyszę domofon. Wróciłem i przepraszam was za to że musiałem se pójść. Okej, stworzyłem tak wóz, miałem dom stworzyć, dobra. To na tym się skończyło. A, jeszcze jodła, dobra. Dzięki za przypomnienie, gro. Tak. Trzcina, kolec, kwiat.
A, to jest kwiat. Z kwiatów jest od zarąbania craftingów. Trzcinę mam. Trzcina to chyba tylko do dwóch craftingów się używa. I jeszcze kolce. Nie? To może na piasku. Tak. I z kolców mogę zrobić chyba trzy rzeczy. Wiem, że salamandry mnie ruszą do przodu. Pierwsza rzecz, którą tutaj zrobię, to róże. Druga to poszukam koła i ząb klepsydra jeszcze sobie tu przygotuję. I trzeci kolec, tego kolca użyję na rybie zwykłej. No, mamy 50 na 119, bardzo pięknie. Okej, teraz sobie potworzę. O. Kwiat, kwiat, kwiat. Kaktus, słonecznik, lilia wodna. Słonecznik. Lilia wodna. Kaktus. A, z trylobitu jeszcze można stworzyć inny gatunek i chyba już jestem w stanie go stworzyć bez problemu. Go Skorpion. Go Ważka. I go Pszczoła. I od razu sobie zrobię miód, żeby... Tak, o, już odkryliśmy kolejny ten ciąg. Co, jakie mamy? Innych nie mamy jeszcze wszystkich. <laughs> Jeszcze nawet nie doszliśmy do płazów. <laughs> Dobra. Wiem. Stworzę sobie od razu węgorza. Elektrycznego oczywiście. Przepraszam, jak słychać, że ten... Przepraszam, jak słychać po prostu dzwony kościelne. Ja mieszkam obok kościoła po prostu. Okej. Żabol! Mamy żabola, kurde! I bierzemy ropuchę, czyli prawdziwego żabola. I teraz grzyba, żeby mieć gówno. I mamy wszystkie, kurwa, rośliny. Ej, szczęśliwi jesteśmy. Jaszczura, jaszczura. Jak się robił jaszczura? To z piaskiem, okej. I teraz z węgorzem mamy węża. I tyle. Wraz z powietrzem mamy ptaka.
Ten ptak jest ogólnie bazą do wszystkiego innego. Zrobię o pingwina. Z pingwinem już nic więcej nie zrobię. Zrobię sobie kruka. I teraz sroka. Z tego sobie zrobię kaczkę. I nura. Jeszcze dwa rodzaje ptaków z tego co kojarzę, ale jeszcze na tym poziomie nie mogę zrobić innego, to sowa. Potrzebuję już ssaka, bo ssaka to chyba z ziemią. I teraz ten ssak jest naprawdę... Tak, ten etap dla mnie ssaków jest najgorszy dla mnie. Serio. Nie potrafię. Szympans, flet. I mamy człowieka w końcu, ale... Co z nim zrobię? Tu zombie. Bałwan. Mamy inny. Okej, z tym człowiekiem jeszcze można zrobić psa, kota, świnię, owce, ale nie mam nic z tego. I co? Okej, jest pantera, z pantery można zrobić po pierwsze lwa, po drugie... Nie, nie, lwa Wait. Głupi jestem, lew morski miał być, dobra. Z pantery sobie zrobię kotka i z kotka zrobię sobie ostatniego ptaszora. To ja wiem. Człowiek miał być, nie szympans. Szympans już nic nie zrobię. I go. Już. Wiem, ryjówa i łasica są dosyć istotne tutaj. Tak, z błotem to świnie mamy. Ups. Owca. Ssak z księżycem daje wilka. Wilka się chyba używa dwa razy. Z człowiekiem tworzymy psa. Czekaj, a czy kot i ten daje zębacza? Tak, dobra, dobrze pamiętałem. I coś kojarzę, że o. Że jakoś tak, o. Lisa się tworzyło. Dobra. Lis polarny. I panda czerwona. Powiedziałem panda.
No, mamy taką pandę. Wody użyję na niego. I mamy wieloryba. Wieloryb zalany wodą, orka. Koń i niedźwiedź. Bo łasica i ryjówka otwierają chore craftingi, tak imo. A, stop, stop, stop. Zepsułem? Bo niedźwiedź, niedźwiedź polarny i koala jeszcze. Jeszcze panda. Czekaj, pandę się... Wiem. I niedźwiedź koala. Koala to chyba torbacz był, co nie? No. Tylko torba. I teraz koniczek. <laughs> Nawet kilka koników wchodzi. Dobra, tutaj trawa, czyli to zwane szkło, bo grass, glass. I jedną literką się różnią. Zebra i wielbłąd. Go zebra. Go wielbłąd. A, jesteśmy na górze. Dobra, i stwórzmy dwa ostatnie wymagające tego o. Czyli ryjowa. Z wodą daje mi wydrę. To pamiętam. Szop to chyba był... To chyba było z ziemią jeszcze coś, że szop. Ziemia. Borsuk. Szop chyba na drzewie. Skunks to farbą. A szop to chyba drzewo. No. I zostało nam od zarąbania craftingów z powodu ryjówy. No. I co nam teraz zostaje? O, właśnie ta zgiczowana salamandra. Dobra, wiewióra leci. Jerzyk. Jerzyk, go Jerzyk, dobra. Bóbr to chyba z wodą było. No. Bóbr kaczka. Mamy dziobaka za ciekawego. Nietoperz to ze skrzydłami pójdzie. Czyli tak. No i mamy teraz skoczki pustynne, oposy, szczur piżmowy. Szczur piżmowy też jest skoczek pustynny. Kangur daje z woreczkiem. Teraz tak, dwie ryjówy.
Nie wiem, co mi tu daje. Oposa. Czyli co do szczura piżmowego. Czy jestem spokrewniony z wilkami? O w mordę, już zapomniałem, co trzeba dać do szczura piżmowego. Nie, to też było przecież. Ma pewne wspólne cechy z łasicami? Nie. Gryzoń, który mieszka w trzcinach, to kurde, mówiłem o trzcinach i zapomniałem o tym. Ja pierdolę, ale ze mnie debil. Wombat to chyba torba. Jeszcze dwa, bo będzie szczur i diabeł tasmański. Ej, mamy wszystkie ssaki. I wszystko! 119, 119. O, ale się kurwa cieszymy. Jej, jej, happy, happy. No. Pokażmy cały nasz jebany świat. Od pustyni do zimna. No. Piękne, co nie? Akurat wam się będzie podobać, <laughs> że w ciągu niecałych 17 minut osiągnęliśmy to wszystko. Tutaj świat, którego się nie da przewinąć, tutaj szafa z innymi rzeczami. No to więc ja was żegnam. Naura.